W Jeziórku w gminie Grębów zakończył się pierwszy etap budowy jednej z największych w Polsce farm fotowoltaicznych. Inwestycję realizuje grupa PGE. W grudniu ubiegłego roku w miejscu budowy około 10 km od Tarnobrzega nastąpiło wmurowanie aktu erekcyjnego. W niecały rok na zrekultywowanych terenach po kopalni siarki o powierzchni około 50 hektarów powstała instalacja o mocy ponad 50 MW.
Teren nieprzypadkowy, przynajmniej z dwóch względów. Pierwszy wzgląd taki uwarunkowania, czyli duże odbiory, rozwój lokalny, specjalne strefy ekonomiczne, porozumienie tutaj ze Stalową Wolą, z prezydentem w zakresie rozwoju odnawialnych źródeł energii. To jakby pierwszy wybór, czyli energochłonność, potrzeba, tak? Potrzeba sieci, potrzeba przemysłu, potrzeba ściągnięcia nowych inwestorów, którzy też potrzebują odnawialnych źródeł energii, zielonej energii, ale też i uwarunkowania terenowe, duży teren porekultywacyjny, można powiedzieć drugie życie tego terenu.
Oddana do użytku instalacja PV Jeziórko należąca do spółki PGE Energia Odnawialna składa się z blisko 100 tysięcy paneli słonecznych o mocy ponad 500 watów każdy. I na tym nie koniec, bowiem prowadzone są już prace przy jej rozbudowie.
Budowa PV przebiegała bardzo sprawnie. Kolejny etap będzie oddany w 2024, czyli będzie sumarycznie 100 MW, a w 2025 kolejne 53 MW, czyli 100, 153 w 2025 będzie działało. Ze strategicznego punktu widzenia rozwój energetyki odnawialnej jest bardzo, bardzo ważny w grupie kapitałowej i jest, można powiedzieć, kluczowym elementem.
Powstała do tej pory instalacja pozwoli zasilić w energię elektryczną blisko 24 tysiące gospodarstw domowych. Docelowo w ciągu najbliższych 2 lat ta moc zostanie zwiększona.
Obrazowo możemy powiedzieć, że taka inwestycja jest w stanie zasilić około 125 tysięcy gospodarstw domowych, oczywiście obrazowo. Jeśli chodzi o obszar, pewnie jakieś 220-250 hektarów gruntu, w związku z czym to pokazuje skalę tej inwestycji.
Jak podkreśla Kazimierz Skóra, wójt gminy Grębów, farma fotowoltaiczna w Jeziórku będzie mieć znaczący wkład do gminnego budżetu.
Jest to w tej chwili największa inwestycja na terenie gminy Grębów, która przyniesie wielkie korzyści finansowe dla gminy z różnego rodzaju danin. Myślę, że te kilka milionów co roku będzie mi wpływało do kasy właśnie gminy Grębów. No naprawdę będzie to potężny zastrzyk gotówki.
Znaczna część produkowanej w Jeziórku energii zasili m.in. powstający w Stalowej Woli strategiczny park przemysłowy.